Kolejny dzień, dzisiaj mamy Mikołajki i z tego powodu właśnie jesteśmy w szkole, na warsztatach. Słychać dzieci biegające. Dzisiaj mamy właśnie warsztaty mikołajkowe w szkole w Opolu, więc nie trzeba było daleko jechać. No i będziemy robić biało-czerwone lizaki o smaku truskawkowym. Będzie świątecznie, ja mam już moją bluzeczkę świąteczną ulubioną. Ania wzięła też czapki mikołajowe, ale ja nie dam rady w czapce pracować, więc najwyżej do zdjęć tylko będę ubierać. Gotowe jesteśmy na warsztaty, dzieci już krzyczą, widziały panią Karmelarz, Ania sobie tam podjada i czekamy na dzieci. My już jesteśmy po pierwszych warsztatach. Ania ogląda Mikołaja, bo tam jest w oddali, nie widać go. I lecimy dalej. Dostałam prezent? A co tam jest w środku? O, jakieś chyba słodkości. O, wow! Właśnie jestem po warsztatach w klasie trzeciej E. Dostałam prezent i zrobiliśmy mnóstwo pięknych lizaków. Pokażcie. Mnóstwo, super, świetnie. Jaki mają smak?
Truskawkowy!
Tak, dokładnie, truskawkowy. Dostałam prezenty, dostałam rysunek, zaraz sobie zobaczymy. Dostałam też kwaśne żelki i właśnie tu jest jeszcze napisane kwaśne cukierki na przetestowanie. Tam mam jeszcze świeczkę, a tu jest jeszcze rysunek taki. No i już kończymy powoli warsztaty. Jedziemy na chwilę do lokalu i koniec kolejnego dnia pracy, a dzisiaj szczególnego, bo Mikołajki.